Boom, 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 boom.
You pull this off, I won't forget it. Trust me.
Witamy wszystkich graczy chcących dołączyć do najbardziej liczącej się rodziny mafijnej w Stanach Zjednoczonych. Dziś w gramynamaxa.pl przyjrzymy się grze Mafia 2.
Czekaliśmy na ten tytuł 8 lat, bo właśnie wtedy, zaraz po wydaniu części pierwszej, pojawiły się pierwsze informacje o kontynuacji. Jedynka była bardzo ciepło przyjęta przez graczy na całym świecie, a co zobaczymy w części drugiej?
Widzicie, to nie będzie typowy amerykański sen. Jako młody Włoch będziemy starali się awansować od zera do prawdziwego twardziela. Będziecie tworzyć włoską mafię.
Otrzymacie grę akcji przedstawioną z trzeciej osoby. Będzie to historia o lojalności, rodzinie, błędach, których się nie wybacza oraz o przysługach, którymi zyskamy zaufanie. Mafia 2 będzie rozgrywać się w innym czasie niż część poprzednia. Będzie to przełom lat 50. i 60., a to oznacza szybsze samochody, nowe bronie i więcej zmian znajdziecie grając w tę grę.
Przede wszystkim świat będzie większy niż w GTA 4. Odwiedzimy bary, restauracje czy choćby sklepy nie tylko związane z główną osią fabularną. Oczywiście będziemy mogli zabrać każdy samochód, który nam się spodoba, coś dla kleptomaniaków i fanów motoryzacji.
Dodajmy, że podczas pościgów wychylimy się przez okno auta, a naciśnięcie spustu spowoduje chaos na opanowanych przez naszą rodzinę ulicach. Pamiętajmy jednak, że nie będziemy bezkarni.
Co prawda będziemy mogli demolować wszystko wedle uznania, jednakże hasło nie ma wolności bez odpowiedzialności nabierze dodatkowego sensu. Po każdej bezprawnej akcji zwrócimy na siebie uwagę dzielnych policjantów i chwała im za to, ponieważ to doda pikanterii do całej rozgrywki.
Dzięki szybszym autom z końca lat 50. nie będzie nam tak łatwo uciec przed stróżami prawa. Ponieważ ucieczka to atrybut tchórza, przyjrzyjmy się broni, jaką będziemy posługiwać się w Mafii 2.
Nazwaliśmy tę część edytor policyjnych wdów, ponieważ stróżów prawa będziemy eliminowali za pomocą strzelb, karabinów maszynowych takich jak słynny Tommy Gun, pojawi się również Colt 1911, a dla fanów sportu kij baseballowy.
Już niedługo, jako Vito, stworzymy własną rodzinę mafijną, poczujemy klimat Ojca Chrzestnego i zawładniemy amerykańskim miastem. Aha, i pamiętajcie, lojalność to wszystko. www.ultima.pl.